Witam Cię serdecznie, ja mam na imię Jordan i przychodzę dla Ciebie z cotygodniową dawką wiedzy na temat lepszego myślenia, większej ilości energii w Twoim życiu i tego, abyś po prostu był bardziej zdrowy. I dzisiaj pochylimy się nad tematem emocji, bo uważam, że jest to bardzo ważne, z tego względu, że codziennie mamy czynniki stresowe w naszym życiu. Jedni mają je w pracy, inni mają je w domu. Z każdej strony można byłoby tutaj wymieniać czynniki, które w tych czasach nas stresują. Szczególnie jeżeli żyjesz w mieście, to też wiesz, że po prostu życie w mieście wiąże się trochę z innym poziomem bodźców niż na przykład życie na wsi, gdzie tych bodźców masz o wiele, o wiele mniej. Więc powiem Ci dzisiaj o jednej prostej technice na to, abyś właśnie ten poziom stresu u siebie potrafił od tak na zawołanie zniwelować. Nie zajmujemy się tutaj w tym odcinku żadnymi suplementami, żadnymi w ogóle rozwiązaniami, które kosztują. To będzie darmowe rozwiązanie, które w zasadzie <clears throat> zakładam, że masz w promieniu maksymalnie 5 km od swojego domu. Powiem Ci, co to jest oraz powiem Ci, jakie dokładnie korzyści zdrowotne osiągniesz dzięki praktykowaniu tej metody. Jednak zanim zaczniemy, zauważyłem, że duża ilość osób, które ogląda te filmy, niestety jeszcze nie subskrybuje tego kanału, także jeśli chcesz być na bieżąco, to po prostu kliknij czerwony przycisk poniżej o nazwie subskrybuj. Jak go sobie klikniesz, klikniesz dzwoneczek, to będziesz na bieżąco dostawał informacje o naszych najnowszych filmach. Dobrze, ale wróćmy do głównego tematu, jakim jest właśnie niwelowanie poziomu stresu. Przede wszystkim stres, wiadomo, no nie jest zbyt zdrowy, bo jest taki stres krótkotrwały, on się nazywa eustres. To jest pozytywny typ stresu, kiedy na przykład masz wystąpienie publiczne albo zmieniasz pracę i masz tak, że czasami budzisz się rano przed budzikiem, bo nie chcesz się spóźnić do nowej pracy i tam po prostu jesteś na takim stanie podwyższonego czuwania. To jest właśnie eustres, to taki pozytywny stres, który on trwa przez jakiś czas, ale gdy on trwa dłużej, jest ten stres u Ciebie chroniczny, no to wtedy to już jest taki stres negatywny, który po prostu nas wyniszcza. U facetów często też jest tak, że obniża to dodatkowo poziom testosteronu, a wiadomo, panowie tego nie chcą. I było pewne badanie na temat tego właśnie, czy właśnie chodzenie codziennie do lasu może sprawić, że Twój poziom stresu po prostu zacznie się obniżać. I co wyszło z tego badania? Była grupa kontrolna, która nie odwiedzała lasu i była grupa, która do tego lasu chodziła. Minęły 2 tygodnie i sprawdzono po prostu, jak codzienny nawet spacer półgodzinny w lesie wpływa na poziom kortyzolu właśnie w ślinie. I co się okazało? Poziom kortyzolu u osób, które chodziły do lasu, był o wiele niższy niż u osób z grupy kontrolnej. Czyli pierwszy wniosek jest taki, że jednak Chodzenie do lasu codzienne może faktycznie wpływać na to, że ty będziesz się mniej stresować i jeżeli masz po prostu w ciągu dnia dużo takich bodźców, które na ciebie źle działają, to taka terapia lasem, ja to nazywam, taka nawet 20-minutowa, półgodzinna, może dla ciebie bardzo dużo zrobić. U osób, które codziennie odwiedzały las, oprócz tego, że właśnie zwiększała się ich aktywność fizyczna, dodatkowo odnotowywano mniejszy poziom samotności. Oczywiście są też takie osoby, które nazywają się jako terapeuci leśni i oni biorą ze sobą często grupy kilku, czasami kilkunastu osób, zazwyczaj są to grupy kilkuosobowe, gdzie po prostu idą na 2-3 godziny do lasu i tam pomagają się tym osobom zrelaksować, otworzyć na naturę. Często osoby po prostu na przykład stoją w miejscu, obserwują dookoła, co się wokół nich dzieje i starają się w to po prostu zanurzyć w cudzysłowie. I tak, są takie metody po prostu na to, żeby się odstresowywać. Są właśnie takie osoby jak terapeuci leśni. Dodatkowo możesz w prosty sposób jeszcze zwiększyć efekty tej terapii leśnej, chodząc po lesie bez butów. Działa to tak, że w Twoim mózgu masz ładunki elektryczne, które są, wiadomo, niezbędne do tego, żeby przenosić informacje. Jeśli Ty chodzisz bez butów, to niejako Ty pomagasz się tym ładunkom troszkę uziemiać, więc też dodatkowo, jeżeli masz bóle głowy, masz jakieś zawroty głowy, czujesz mdłości nie wiadomo skąd, wystarczy, że zdejmiesz po prostu w lesie buty i to jest takie proste i to też może Cię postawić na nogi. Teraz pytanie, do jakiego lasu możesz iść, żeby spotęgować te dobroczynne działania właśnie tych kąpieli leśnych tak zwanych. Możesz iść do lasu iglastego, tam gdzie są jakieś jodły, świerki, modrzewie, na przykład sosny. Te drzewa wydzielają substancje monoterpenowe, które pomagają im walczyć z różnymi drobnoustrojami, jak i z różnymi po prostu szkodnikami, które na te drzewa mogą źle działać. Pewien monoterpen, który nazywa się alfa-pinen, że jeśli ty spacerujesz w takim lesie iglastym i wdychasz te substancje do swoich płuc, to one dalej mają te swoje działanie antygrzybiczne, nawet antyrakowe i przede wszystkim też podnoszą twoją odporność, podnoszą liczbę w twojej krwi tych naturalnych zabójców, więc ty mimochodem spędzając czas w takim lesie, dodatkowo jeszcze dbasz o swoją odporność i tak jak powiedziałem, też były badania robione, że te substancje mają wpływ antyrakowy na twój organizm. Jeśli to ci nie przekonuje, no to nie wiem, co cię może przekonać. Może brak ludzi, <laughs> być może to cię będzie motywowało, ale przede wszystkim ważne jest, żebyś to przetestował, zobaczył, jak się będziesz czuł po takiej przechadzce. Ja ogólnie polecam Ci, żebyś też nie szedł w ekstremum typu 3-4 godziny dziennie, bo to jest za dużo. Ja personalnie chodzę na pół godziny, kilka razy w ciągu tygodnia i naprawdę też zauważam po sobie, że jestem dużo spokojniejszy, właśnie ten poziom stresu trochę opada. Jeśli chodzi o Odporność. Ja rzadko choruję, więc ciężko mi powiedzieć, czy to jest dzięki temu, że chodzę do lasu, czy dzięki temu, że się zdrowo odżywiam, czy dzięki temu, że robię zimne prysznice i wiele innych spraw. Tutaj po prostu jest ciężko określić, co na to dokładnie wpływa. Ale sam wypróbuj u siebie, zobacz, jak to działa. Jeśli masz swoje metody na niwelowanie stresu, to oczywiście możesz napisać je poniżej w komentarzu. Daj też subskrypcję, żebyśmy my mieli motywację do nagrywania kolejnych wideo, a Ty będziesz widział po prostu nasze kolejne materiały jako pierwszy. Oczywiście udostępnij film znajomemu, jeśli on też potrzebuje takiej wiedzy, bo przykładowo może się codziennie stresować i dzwoni do Ciebie i Ci narzeka, jak to jest źle, jak to jest wściekły, a po prostu możesz mu polecić taką terapię, właśnie kąpiele leśne, terapię w lesie. I oczywiście daj na koniec łapkę w górę, żeby algorytmy nas łaskawie potraktowały, żeby to wideo też się pokazało większej ilości osób. Ja Ci dziękuję i zapraszam do kolejnego wideo tu po lewej lub po prawej. Pozdrawiam, do zobaczenia. Cześć.